A więc pora nagrywać treningi młodych. Zaczynamy w poniedziałek. Mam dzisiaj pomocnika, który zawsze mi tu chętnie pomaga. Pomału się wdróża w tematy hodowlane. <laughs> Konradku, pomachaj. Cyk, cyk. I zaraz będziemy razem tutaj działali. Jeszcze chwileczkę. Troszkę jest pochmurno, ale to jest dosłownie do domu rzut beretem. Także bardzo blisko. Także nic im się złego nie powinno tutaj przytrafić. Całą noc siedziały w koszach, były zamykane. Dopiero puszczamy o godzinie po 11, no bo jednak deszcz padał rano. Także posiedziały sobie trochę w tych koszach. Jest około 120 sztuk. Także co, treningi młodych pora zaczynać. Dam tutaj mojemu asystentowi do kręcenia. <laughs> I będziemy pomalutku puszczali. No ty tam, a ty tutaj. Dobra? No to co, otwieramy pomału? Otwieramy, no. Otwieraj, no. Tak. I tak. No i kolejny, kolejny kosz. I kolejny. Ten do góry, do góry, do góry. O tak. O tak. Tutaj jeszcze, no. Pięknie. Super robota. No i poleciały.
Ale dużo ich.
No, jest kawał stada. Jest kawał stada. Mama kręci. No. I już są w domu prawie. Tam latała jakaś taka grupa gołębi. Ktoś tam też chyba puszczał blisko mnie. Często hodowcy wywożą w te okolice, co ja właśnie mam gołębie, hodowlę swoją. I puszczają tutaj właśnie blisko mnie. Także pozdrawiam kolegów wszystkich hodowców.
Jeden jest.
O, jeszcze jeden był, popatrzcie. Nie chciało mu się lecieć? Myślał, że do domu zawieziemy w aucie, tak? Aha, widzisz. Radku, pozdrawiamy wszystkich. Bye bye. No i są gąbki. Deszcz troszkę pada. Taki lekutki. Cała banda przyleciała. Naraz oczywiście.
No, jak na pierwszy raz to wejście jest bardzo fajne. Bardzo fajne wejście. Tam u góry jakieś dwa czy siedzi. Ja myślę, że jeden na pewno nie jest mój, bo tam było taka dość duża grupa gołębi, która nadleciała. I tam widziałem, że się połączyły na chwilkę z nimi, ale moje zaraz się od nich odłączyły, także trzy sztuki już obce siedzi jakieś młode. Moje weszły, można powiedzieć, bardzo fajnie. <clears throat> Oby tylko w kilku procentach tak chciały sięgnąć z lotu. Nie 120, ale ze 40 naraz to by był człowiek na pewno szczęśliwy. Także zaczynamy treningi pomalutku. No i zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Na razie wszystko jest bardzo fajnie, bo są zdrowiutkie. Apetyt dopisuje, jak widać. Aby siedziały trochę się w koszach dzisiaj, bo to jednak zawsze mają śniadanie koło godziny 8, no nie? A to dzisiaj jest już po 11, pół do 12, także trochę później, no wiadomo, muszą być głodne. I dlatego tak też fajnie weszły, bo jakby głodne nie były, to by raczej po takim deszczyku nie za bardzo im się śpieszyło do wejścia. Także kolejny trening już pojutrze, w środę, w piątek, w poniedziałek planuję. No oczywiście jeśli pogoda będzie dopisywała, bo na tą chwilę to ciężko coś powiedzieć, ale tak planuję co 2, co 3 dni zrobić treningów koło 10 do pierwszych lotów próbnych, które prawdopodobnie u nas będą koło 12 sierpnia, ale troszkę czasu jest na przygotowanie. Oby adeno ominęło, już 2 lata czy 3 lata jest spokój, nie mam tego problemu z tym adeno całym, tak zwaną chorobą młodych. Mam nadzieję, że w tym roku też sobie poradzimy w razie czego. Dość szybko i sprawnie.
Stado mam takie, jakiego jeszcze nigdy nie miałem, bo po lotnikach już ładnych parę lat nie puszczałem w ogóle młodych. Także w tym roku jest za dużo, o drugie tyle. <laughs> Ogólnie powinno być tych młodych około 60. No ale jest 120. Ale jak to mówią, o przybytku głowa nie boli. Może akurat po lotnikach się jakiś nam tu as obierze jeszcze lepszy niż po gołębiach rozpłodowych. Mam taką nadzieję. No w sumie kilka takich asów, które na gołębniku ja już tu wychowałem, no to kiedyś to właśnie były po lotnikach. Tam na przykład Pewniak jest po lotnikach. Kilka takich mam fajnych gołębi, które są po lotnikach. Także może i w tym roku coś się uda wyhodować. Troszkę zmokły. Piórka sobie już układają, w koszach się wysiedziały całą noc. Ja tak zawsze robię, że koszowanie robię sobie około godziny 21, 22. Jak są już po jedzeniu parę godzin, troszkę już przetrawiły, wtedy je łapię do koszy na noc. Oczywiście karma zawsze lekkostrawna, bez żadnych grochów. Woda zakwaszasz tradycyjnie. 3-4 razy w tygodniu zakwaszamy wodę. Żadnych cudów nie stosuję, żadnych preparatów. Naturalnie zawsze młode są prowadzone u mnie. Jakiś tam tylko Quikor najwyżej. Po locie jakiś tam może żel oksygen albo sedochol. No, takie podstawowe rzeczy. No i co, koledzy? Pierwszy taki filmik postanowiłem nagrać. Ja bym jechał wcześniej rano, to pewnie bym nie nagrał, bo pomocnika bym nie miał, ale myślę, pomocnik dzisiaj ze mną chętnie jechać jest. No to myślę, z tej okazji warto sobie to utrwalić, będzie kiedyś pamiątka. <laughs> Jak to młody ze mną zaczynał działać. A już się fajnie pierwszego lęgu młode pary łączą, już samiczki. Niedługo pewnie będą jajka się pokazywać. No bo już samce ganiają je dość ostro niektóre. Ale tak jak mówię, żadnego cudowania, żadnego budowieństwa tego tematów nic nie będzie robione. Wszystko naturalnie. Także koledzy, koleżanki, Loty stare jeszcze mamy, jeszcze jeden lot Dobrodzień. Koszowanie w sobotę. 240 km około. I sezon gołębi dorosłych kończymy. I wtedy już się ostro bierzemy za młodziki. Także pozdrawiam wszystkich. Miłego tygodnia życzę, miłego poniedziałku. Niech się darzy wszystkim, jak najlepiej. Dobry lot.